Witam. Oto mój nowy program z tutorialami. Dziś pokażę Wam, jak zmienić miniaturkę folderu. A więc wchodzimy w swój folder. Załóżmy, że u mnie będzie to folder z Tibią. W oknie folderu klikamy prawym klawiszem myszy, a następnie wybieramy dostosuj ten folder. Pojawi nam się nowe okno, w którym klikamy wybierz obraz. Teraz wyszukujemy obraz, który ma być miniaturką naszego folderu. Gdy już go wybierzemy, klikamy zastosuj, następnie OK. By było widać miniaturkę naszego folderu, w liście widoków musimy wybrać miniatury. I to wszystko w dzisiejszym tutorialu. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji.